Rączki w górę, rączki w górę! Każdy, kto kocha tę kulturę!
Kto tu jest DBS? Łapa w górę! Z Waryniaka!
Rączki w górę!
Brackiego!
Rączki w górę!
Jaracza, centrum, całe miasto, elo! Znów stres, znów ta pogoda, chciałbym więc, żeby było fest. Każdego dnia przyklejam wers też, inny chciałby tak, a jest jak zwykle wiesz, czego chcesz, aby myśleć o sobie. Czy ty wiesz, że pieniądze to nie wszystko? Jeśli tylko blisko osiągniesz ten cel, ten wers ci powie, że nie obkupisz cały świat, bo nie wszystko można kupić, nie bądź głupi, bo się zgubisz, jeśli nie chcesz, to nie słuchaj, bo nie musisz. Ja ci tylko radzę, miej otwarte oczy, szeroko popierdolisz się głęboko, krótko jak sam wolisz. Twoje życie, twoje sprawy dobre, składam i idę dalej, bo to jest najwyższa pora, zobacz. Ja sam niedaleko mam, nie prędko zdołam sam coś pięknego tu zbudować, smutki pochować, nie każdemu się udało. Nie jeden się załamał, więcej od życia chciał, lecz niestety los skazał tak okrutnie. Ja ci powiem krótko, weź szeroko, trzymaj dystans od wszystkiego, a będzie spoko, to są bogate słowa, żeby się dla człowieka nie wymięka, żeby ci jeden Ostrołęka, dylemat wciąż okropnie daje w kość, mam już dość, ale wspomnij, chcę do czegoś dojść, powiedz, czy ty to czujesz, czy czasami się przejmujesz problemami, uczuciami, dzieciak, do góry głowa, zaradny zostań, siłę swoją poznaj, doznaj, moc wielką pognaj, kłopoty naraz, twarda skała pozostań, weź się sprostaj, czoło wszystkim lękom, niech to się już skończy, wiesz co, brat, życie nie jest łatwe, naprawdę trzeba z tym walczyć, aby swoją szansę nie zjebać, przynieść sobie świat, dal się o nie, nie przestawiaj marzeń, bo w tym życiu może zdarzyć się zbyt wiele, przejebane pokolenie, ale stary, dlaczego miałbyś nie spróbować? Przestań się chować, zacznij myśleć pozytywnie, aby szczęśliwie ten plan realizować, rodzinie się budować. Właśnie tak, DBS. Głos Śródmieścia, sprawdź mnie, raz, dwa, raz, raz, dwa. To kolej serca codziennego, prawda miasta, chwilą żyj, tak jakby ostatni nie był.
Łapy w górę!
I raz, dwa, trzy, zamykam własny rym, DBS, WRK, pozdro, PSK, pozdro, JRC, pozdro, klimaty wali ostro, yo, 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 po, po, po.
Po, po, po!
Po, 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 po.
Po, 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 po!
DBS, WRK, PSK, yo, yo, yo.
Wielki kurwa hałas dla tego małolata, to jest kurwa jego debiut, naprawdę małolat ćwicz, bo trening kurwa daje mistrza.
Jebać system!